Temat kurtek puchowych i płaszczy jest na czasie, ponieważ jest zima. Oto propozycja płaszcza krótkiego dla osoby niższej, dlatego że nie może być zbyt długi dla bardzo niskiej osoby, bo będzie przytłaczał sylwetkę. Jest to dosyć smutny kolor, dlatego moją propozycją jest okraszenie go pięknym różowym golfem, do tego oczywiście kolorowa czapka. Jest ważne to, że płaszcz otwiera się w dwie strony. Zarówno możemy postawić duży krok i wtedy rozpi- rozpinamy sobie płaszcz od dołu, ale też możemy rozpiąć go od góry. No i oczywiście jest kaptur, w którym będzie nam na pewno ciepło. Ważne jest również to, że płaszcz jest dłuższy z przodu i dzięki temu nasze kolana, które są najbardziej wystawione na zimno, są w fantastyczny sposób um, osłonięte, natomiast tył jest krótszy i dzięki temu, jak biegniemy do autobusu, jest szansa, że nie zachlapiemy sobie całego płaszcza. Także to wszystko jest przemyślane. Ważne jest również to, że płaszcz jakby zamiast przedłużonych takich środkowych rękawów ma jak gdyby rękawiczki, na które można założyć dodatkowe rękawiczki, bo te rękawiczki profesjonalnie nazywają się mitenki i na to zakładamy skórzane albo wełniane rękawiczki. I dzięki temu, co jest bardzo ważne, nie wieje nam w środek rękawa. Także bardzo ważna jest obserwacja, jak funkcjonalny ten płaszcz powinien być i do czego tak naprawdę nam służy. Czy jeździmy samochodem, czy jeździmy tramwajem, czy to jest w długą podróż, czy to jest na wycieczkę do lasu. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, subskrybuj mój kanał. Kliknij tu.